Dziękujemy serdecznie dziewczęta, gratulujemy. Kategoria wiekowa 12 lat. Miejsce trzecie Justyna Kartowska, Swing Łódź. Miejsce drugie Anastazja Witkowska, Orka Ciechanów. I miejsce pierwsze Agata Wesołowska, Wodnik Bielsk Podlaski. Gratulujemy serdecznie dziewczęta. Dziękujemy bardzo. Kategoria wiekowa 13 lat. Miejsce trzecie Julia Święcka, Kormoran Olsztyn. Miejsce drugie Natalia Kościanek, Olimpik Warka. I miejsce pierwsze Aneta Chmielewska, Olimpik Warka.
Max! Jedziesz!
Gratulujemy serdecznie dziewczęta. Dziękujemy bardzo. Kategoria wiekowa 14 lat. Miejsce trzecie Natalia Sapeta, Płetwal Mława. Miejsce drugie Aleksandra